Exupéry, autor Małego Księcia, napisał kiedyś, że kochać to nie znaczy patrzeć na siebie nawzajem, ale patrzeć razem w jednym kierunku. Ufamy więc, że Emilia i Dawid napatrzyli się już na siebie, by odtąd iść i patrzeć razem w jednym wspólnym kierunku. Tego Wam życzymy oczywiście.
Nie no, z takich tylko przesądów to mamy, jak przywita nas na sali rodzice wódką, to w jednym kieliszku jest wódka, w drugim woda i kto y, wylosuje wódkę, ten jest rządzący.
Mamo, mamo, powiedz, która?
To z ust Emilii i Dawida usłyszymy za chwilę słowa: ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Gwarantem i tym, który pierwszy chce sprzyjać nowemu małżeństwu, jest Pan Bóg. To przed Nim składana jest przysięga miłości, wierności, uczciwości małżeńskiej aż do śmierci.
Ja, Dawid.
Ja, Emilia.
Biorę Ciebie, Emilio, za żonę.
Biorę Ciebie, Dawidzie, za męża.
I ślubuję Ci.
I ślubuję Ci miłość,
miłość, wierność
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę
aż do śmierci.
Zdrówka, szczęścia, samych słonecznych dni.
Dużo miłości każdego dnia przede wszystkim.
Żeby Dawid całe życie nosił ją na rękach, tak jak podczas pierwszego tańca.
Żebyście się szanowali i nawzajem wspierali.
Bardzo dobrze się bawimy, super impreza.
Bawimy się świetnie.
Chciałbym, żebyśmy dalej jako paczka przyjaciół trzymali się do, do samego końca.
Kochani, wszystkiego co najlepsze.
Gromadki dzieci i żeby wam się wiodło.
No i żebyście byli do końca życia razem.
Wiemy, że na pewno będziecie szczęśliwi.
Wszystkiego co najlepsze. Bardzo was kocham.
osiem, dziewięć, dziesięć. Wielkie, wielkie brawo.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.